<sighs> Witam ponownie w Zagrajmy w Pokemon Crystal. Niechcący wpadłem w tę walkę, więc zawalczmy z tymi bliźniaczkami, które robią wszystko razem. Oczywiście bez skojarzeń, bo te bliźniaczki mają po 6 lat. Jedna ma Jigglypuff, a druga ma Clefairy i teraz no. Tak. Walka się przedłużyła, gdyż zostałem zahipnotyzowany bodajże. A Anthony chce z nami walczyć, ale nie chce mi się przedzierać przez cały las, więc dziękuję bardzo. Szlag by cię. Tak, on mówi, że nie możemy nic zrobić, jeśli śpimy, więc pokaże nam, jaki to jest straszne. Ma jedynego Drowziego, który próbował nas zahipnotyzować, ale mu się nie powiodło. Ha, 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 ha. Przegrał, to jest smutne, tak, do widzenia. Zadzwoniła do nas mama, która kupiła nam jakąś ciekawą rzecz. Będziemy musieli zobaczyć, co to jest. A oto... Jeszcze raz. Ecruteak City. Ecruteak, Ecruteak, bla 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 City. O, co to za... Oto Bill. To jest ten Bill. Ten sławny Bill od komputerów. On dokończył kapsułę czasu. Aha. Tak, Bill się spieszy. Wraca do Goldenrod. A ja przy okazji powiem, co i jak. Tu można wymieniać Pokemony. Tu można walczyć Pokemonami poprzez kabel oczywiście. A to służy do wymiany Pokemonów z poprzedniej wersji, czyli jeśli kolega ma Pokemon Red, a my mamy Pokemon Gold, to możemy się wymieniać. Proste. Oczywiście nie możemy przesyłać Pokemonów naszej generacji.
I tak dalej, i tak dalej. Mój komputer. O, mamy Repel w komputerze i Super Potion. Zawsze się przyda. Więc chodźmy dalej. A raczej wróćmy się do Billa, gdyż Bill ma dla nas coś ciekawego teraz, jak już wrócił do Goldenrod. Właśnie to pojedźmy na rowerze. Wii. Co z tego, że zaraz rower będziemy zdejmować? A właściwie to nie. Właściwie to pojedźmy sobie skrótem. Pewnie mnie teraz jakiś Ditto napadnie. A nie. Fajnie. Gdzie był dom Billa? Dom Billa był tu? Nie. O, dzwonią do nas ze sklepu rowerowego. Tak, czyli nic nowego, dostajemy rower za darmo. Już na zawsze. Bez groźby komornika. Tak, oto Bill. Bill znalazł Eevee. Tak. Dostaliśmy Eevee. Eevee to Pokémon typu normalnego, który ewoluuje w... Obecnie w miliard rodzajów, w pierwszej generacji w 3 rodzaje, a teraz w 5 rodzajów. Teraz, czyli w drugiej generacji. Niestety na razie Eevee nie będzie w naszej drużynie. Nie wydaje mi się, by kiedykolwiek był. Ale kto wie, kto wie. Eevee. Zadeponujmy Eevee. Eevee jest słodziakiem. A zobaczmy nasze jajo jak się... Tak, jajo nam się niedługo już wykluje. Właściwie to śmiesznie by było, gdyby teraz się nam wykluło. Ale wróćmy się do Ecruteak City. Czy tam Town, czy jak to się nazywa. Bodajże moje ulubione miasto w Pokemonach. Mimo tego, iż nie pamiętam jego nazwy, cicho. Przestańcie mi ściągać mój rower.
Tu, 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 tu. No dobra. Ha, co my tu możemy zrobić? O! Czego ty chcesz? Aha. Więc chodźmy do teatru. Ów teatr jest teatrem wyjątkowym. Te dziewczyny chcą z nami wszystkie walczyć. Każda z nich ma jedną przemianę Eevee. Ta ma Flareona. Jeśli pokonamy je wszystkie, przestań do cholery jasnej mnie oślepiać, traf. No. Jeśli pokonamy je wszystkie, dostaniemy coś ciekawego. Coś, bez czego gry nie da się ukończyć, czyli AM, HM, nie AM. No, Sudowoodo ładnie nam się rozwija. Nadrabia straty. Ona ma, mam nadzieję, że nie Vaporeona. Ma Espeona. To jest przemiana wprowadzona w Pokémon Gold, Silver i Crystal, czyli w drugiej generacji. A, nie chcę. A. Dobra, niech będzie Rock Throw. Szlak, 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 szlak. Sudowoodo, czemu ty musisz być taki powolny? Z tych walk można wyciągnąć naprawdę dużo doświadczenia. Bla, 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 bla. Walcz. Ona ma Umbreona, kolejną przemianę wprowadzoną w drugiej generacji. Na Umbreona użyjemy Low Kick. Ha. Facepalm. No, nie, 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 nie. Sudowoodo, traf. Grzeczny Sudowoodo.
Tak, teraz zmienię Pokemona, bo jedna z nich ma Jolteona, druga ma Vaporeona. A nie chciałbym trafić na Vaporeona Sudowoodo, bo bym zginął. Ona ma Vaporeona? Tak. Czyli dobrze zmieniłem. Ciach, ciach, ciach. I Vaporeon padł. I teraz został tylko Jolteon. Jako że Sudowoodo jest ranny, to nie zawalczę nim. Ona jest dobra i w tańcu, i w Pokemonach. Przynajmniej tak jej się wydaje. Oto i Jolteon. A niech to. I po Jolteonie. W najnowszej generacji doszedł jeszcze Glaceon i Leafeon bodajże. I może coś jeszcze, ale nie jestem pewien. Tak, ten pan nam daje... On nam daje. O, daj nam już. Tak, tak, tak. Spam jednym ruchem jest jak taniec. On nam dał HM03 będący Surf. Surf będący świetnym ruchem wodnym. Wyleczmy Pokemony i... Cóż, pożegnajmy się. Bo to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Crystal. Do następnego razu, trenerzy!